Kościół parafialny w Działdowie
Na ostatniej sesji Rady Miasta radna Elżbieta Konarzewska zaproponowała oświetlenie wieży najstarszego działdowskiego kościoła.
jest najstarszym kościołem rzymskokatolickim w naszym mieście.
Swoją propozycję szczegółowo uzasadniła.
Prace nad jego budową. Kościół parafialny w Działdowie, mieszczący się przy ulicy Nidzickiej, jest najstarszym kościołem rzymskokatolickim w naszym mieście. Prace nad jego budową ukończono w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym. Konsekrowany zaś został w roku tysiąc dziewięćsetnym. Jest to więc obiekt zabytkowy. W ubiegłym roku kalendarzowym proboszcz parafii Świętego Wojciecha, ksiądz kanonik Adam Filarski, ukończył prace związane z gruntowną renowacją wieży kościoła. Kościół zatem nabrał dodatkowego blasku, ale w ciągu dnia możemy podziwiać jego piękno, nocą zaś jest kompletnie niewidoczny. Zwracam się więc z prośbą do pana burmistrza o zainstalowanie urządzenia dającego efekt podświetlenia w celu wyeksponowania jednego z najcenniejszych, podkreślam, zabytków naszego miasta. Rolę tę mógłby pełnić reflektor z wklęsłym zwierciadłem ogniskującym światło na wieży kościelnej. W sąsiedztwie kościoła, w parku P C K, są latarnie, z których światła mogłyby korzystać ten, tenże reflektor. Ksiądz Adam Filarski otwarty jest na współdziałanie z panem burmistrzem w tej sprawie.
Burmistrz wydawał się otwarty na tego typu propozycje.
Na to spotkam się z księdzem proboszczem, prawda, i porozmawiamy, porozmawiamy również z urzędnikami na temat możliwości finansowych wykonania tego.
Tego typu podświetlenie zastosowano już między innymi na budynku działdowskiego ratusza. Zamontowanie jednego reflektora to również niewielki koszt. Realizacja pomysłu może więc wkrótce stać się faktem.